Dasbur, witam na kanale Instytutu Analiz Środowiskowych. Pamiętajcie, nasza fundacja utrzymuje się wyłącznie z Waszych darowizn. Jeśli możecie, wspierajcie. Jeśli możecie, kliknijcie wspieram. Jeśli możecie, to wybierzcie opcję na Patronite. Słuchajcie, Wasze środki są nam po prostu bardzo potrzebne na działanie. A teraz do rzeczy. Nasze kolejne filmy znowu wywołały liczne pytania, a więc staramy się na nie odpowiedzieć. Dzisiaj o stażu i przyjęciach do koła. Pierwsze pytanie, które tu się pojawia, to kwestia, czy koło łowieckie ma prawo odrzucić podanie o przyjęcie na staż? Koło łowieckie nie ma obowiązku przyjęcia na staż. I to jest podstawowa rzecz. Jeżeli koło odmawia przyjęcia na staż, zainteresowany może zwrócić się do zarządu okręgowego i wówczas zarząd okręgowy wyznaczy mu koło albo ośrodek hodowli zwierzyny, w którym taki staż może odbyć. Posłuchajcie, tutaj jest jednak mały problem. Jeżeli zarząd okręgowy nie dysponuje własnym OHZ-em i kieruje do koła łowieckiego, no nie jest to najlepsza droga, mówię z praktyki, aby zdobyć uprawnienia łowieckie, ponieważ taka osoba, swoisty spadochroniarz, nie zawsze spotyka się z ciepłym przyjęciem. No, nikt z nas nie lubi, kiedy mu narzuca się, powiedzmy, gości do stołu. Dlatego, owszem, jest taka formalna opcja, natomiast nie chcemy Was zachęcać do tego, żebyście robili sobie pod górkę, żebyście spotykali się z nieprzychylnością. Jeżeli rzeczywiście macie problem ze stażem, nie udało Wam się znaleźć koła, a chcielibyście koniecznie go odbyć, dajcie znać, skontaktujcie się z nami. Mamy taki nasz program, który realizujemy od dłuższego czasu, program stażów łowieckich, gdzie koła łowieckie, które chcą przyjąć na staż, nas informują, koła łowieckie nas informują o tym, że są chętne do przyjęcia i my takie osoby staramy się do tych kół kierować. Oczywiście musicie się liczyć z tym, że nie zawsze będzie to koło w miejscu waszego zamieszkania, nie zawsze będzie to blisko, ale pamiętajcie, w tym zakresie ważniejsze są przyjaźnie, ważniejsze jest ciepłe przyjęcie, ważniejsza jest dobra atmosfera niż ten dystans, który trzeba pokonać. Dlatego jeżeli macie z tym problem, to serdecznie zapraszamy. Mamy koła łowieckie, które są gotowe przyjąć stażystów i wtedy nie trzeba się prosić, nie trzeba się liczyć z tym z jakimiś kłopotami. Dobra, jest jeszcze jedna kwestia, którą tutaj Wam podsuwamy. Pojawia się pytanie naszego widza co do tego, czy koło łowieckie może nie przyjąć myśliwego, jeśli ten mieszka na terenie obwodu dzierżawionego przez to koło, a liczba myśliwych mieszkających na terenie tego obwodu jest mniejsza niż 50%. Przepis ten pojawił się kilka lat temu. Zdaniem ministra Ardanowskiego miał on na celu, wtedy ministra Ardanowskiego miał na celu zapewnić, że więcej lokalnych myśliwych będzie polowało, wykonywało gospodarkę łowiecką. To była presja rolników.
Przepis ten okazał się po prostu martwy, dlatego że koło oczywiście ma obowiązek respektowania pierwszeństwa w przyjęciu tych osób, które są lokalne, ale z drugiej strony wcale nie muszą ich przyjmować od razu. Więc tutaj spotykamy się z różnymi rozwiązaniami, łącznie z tym, że dzisiaj wniosek nie zostaje uwzględniony, ponieważ koło w dniu dzisiejszym uważa, że nie potrzebuje nikogo przyjmować, a następnego dnia zmienia zdanie i przyjmuje wniosek akurat, który wpłynął osoby, z którą chcą polować. Można oczywiście gniewać się na to, że koła obchodzą przepisy, ale powiedzmy sobie, ten przepis nie do końca jest najzdrowszy. Takie sztuczne kreowanie towarzystwa nie jest najlepszym rozwiązaniem, chociaż oczywiście pytanie jest takie, co jest optymalne. No tutaj Wam nie odpowiem, dlatego że tych rozwiązań jest bardzo dużo. Natomiast podsumowując, koło łowieckie nie ma obowiązku przyjmowania takiej osoby. Natomiast jeżeli ubiega się w tym samym czasie kilku myśliwych o przyjęcie do koła, z czego jeden jest lokalny, a pozostali nie, no to teoretycznie podczas tego głosowania on powinien korzystać z przywileju pierwszeństwa. No, czy tak będzie? Nie wiem. Darz bór.